Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest kolejnym odcinkiem poświęcony dla silników. I tak jak parę osób pisało mi w komentarzach, żebym kiedyś stworzył listę odnośnie silników rzędowych, sześciocylindrowych. Tak więc, słuchajcie, posiedziałem i stworzyłem taką moją listę silników sześciocylindrowych w rzędzie. Silniki te charakteryzowały się oczywiście bardzo dużą wytrzymałością. Silniki te można polecić każdemu z Was, jeżeli ktoś jest zainteresowany lub chciałby nabyć silnik lub auto z rzędową, tak, z tak zwaną rzędową szóstką. I dodam jeszcze tylko tyle, że kolejność tej listy nie ma żadnego znaczenia. Po prostu tak jak mi się one poukładały, tak lecimy z całą listą. Więc nie ma tutaj miejsca pierwszego, ani szóstego czy siódmego. Słuchajcie, pierwszy silnik oczywiście ze stajni B M W to będzie jednostka M dwadzieścia. I nie będę tutaj tak jakoś bardzo mocno się rozpisywał, rozpowiadał o tych silnikach. Znawcy tematu bardzo dobrze będą wiedzieć, od kiedy to było produkowane. Tu mam dla Was od razu taki przykładowy, e, przykładową stronę Wikipedii auta mniej więcej, w jakich występowały silniki M dwadzieścia, pojemności i lata, w jakich występował silnik M dwadzieścia. Oczywiście jest to starsza jednostka napędowa, nie ma tutaj mowy o żadnych nowoczesnych silnikach. I tak jak sami widzicie, silnik M dwadzieścia. Co najciekawsze, konstrukcja M dwadzieścia była konstrukcją przynajmniej w wersji dwu i pół litrowej i dwulitrowej to na pewno. Zresztą tych pojemności nie miałem zbytnio do czynienia w swoim życiu i wiem, że dwulitrówki i dwu i pół litrówki były na pewno oparte na pasku rozrządu, ich rozrząd. To taka ciekawostka odnośnie B M W. Tak więc pierwsze miejsce spośród tej listy jest to silnik M dwadzieścia, konstrukcja jest oparta na żeliwnym bloku, tak więc super trwała konstrukcja. Słuchajcie, lecimy dalej. Kolejna konstrukcja B M W i M trzydzieści. I tutaj macie tak samo lata, w których występowały te silniki, modele B M K, w których występowały te silniki. I tak jak sami widzicie, jest to kolejny starszy silnik B M W, tym razem oparty na łańcuchu rozrządu i blok w tym silniku również jest żeliwny. Bardzo trwałe jednostki napędowe znosiły naprawdę spore przebiegi i można było spokojnie nazwać je pancernymi jednostkami napędowymi. To tak pokrótce, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić tak pokrótce, żeby, żeby Was nie zanudzać tu takim zbędnym gadaniem z mojej strony. I lecimy do następnego silnika, którym jest kolejna konstrukcja B M W o znaczeniu M pięćdziesiąt.
I tutaj tak samo macie modele, w których występowały te jednostki napędowe, rok, w którym występował, pojemności, moce silników. Silnik ten oczywiście też jest oparty na żeliwnym bloku, co jest bardzo ważne, podkreślam. No i co można powiedzieć? Nawet te nowsze egzemplarze z literkami T U, czyli tam występował już Vanos pojedynczy, były też jeszcze bardzo trwałe. Tutaj nawet ostatni wypust tego silnika to jest bodajże do roku dziewięćdziesiątego szóstego i nawet wypusty z tych lat były jeszcze bardzo trwałe. Tak więc nie ma tu się zbytnio co obawiać o jakieś wady mechaniczne ten silnik, dlatego że ten silnik nie cierpiał, broń Boże, na żadne wady mechaniczne. I auta, czyli oczywiście B M-ki, które występowały właśnie z tymi silnikami, śmiało można polecić. I tutaj, tak jak sami widzicie, mamy już silnik Mercedesa i jest to rzędowa szóstka o oznaczeniu M sto cztery. Co można powiedzieć? Oczywiście blok jest żeliwny, bardzo trwała konstrukcja. Tutaj macie pojemności, jakie występowały, od dwa przecinek osiem do trzech i dwóch dziesiątych litra. Wersję A M G pomijam, dlatego że będziemy tutaj po prostu rozmawiać o takich wersjach normalnych tych silników. Słuchajcie, nie będziemy tu się zagłębiać w te wersje, jeśli chodzi o B M W M-Power lub Mercedes wersję A M G. Mówmy tu o takich normalnych autach, które każdy, które każdy z Was może nabyć i takie silniki te mniej wysilone, które chodziły i chodziły latami. Tak więc w zależności od pojemności macie tutaj wymienione modele, w jakich występowały te silniki, rok, w jakim występował ten silnik z daną pojemnością. I tak jak powiedziałem przed chwilą, oczywiście blok silnika jest, jest wykonany z żeliwa, masywny podwójny rzędowy łańcuch, jak to w Mercedesie w starszych latach. I co można powiedzieć, słuchajcie, bardzo trwałe silniki i tak naprawdę nic dodać, nic ująć. Kolejne miejsce na mojej liście to oczywiście silniki Nissana o oznaczeniu R B. Tutaj wachlarz pojemności jest dosyć spory, dlatego że silniki te, tak jak sami tutaj widzicie, zaczynają się od dwóch litrów, dwa przecinek cztery, dwa i pół, dwa przecinek sześć i trzy litry. Wszystkie z tych silników i ich rozrządy oparte są na paskach, z czego oczywiście Japończycy są na pewno bardzo dumni. I wszystkich z tych silników, począwszy od najmniejszej do największej pojemności, mają bloki wykonane z żeliwa. Bardzo duży plus. I jest to tak naprawdę taki japoński majstersztyk. Z mojego punktu widzenia, obserwując rynek, e, tych silników i to wszystko, to mam wrażenie, że silniki R B są ciężej dostępne od silników, e, dwa J Z Toyoty. Ale to jest tylko takie moje spostrzeżenie, wy możecie napisać w komentarzach, co o tym myślicie. Ale tak naprawdę o silnikach R B nie można powiedzieć tak naprawdę nic złego. Są to silniki wyprodukowane w Japonii, tak jak powiedziałem przed chwilą, bloki żeliwne, po prostu japoński majstersztyk. Tutaj oczywiście macie też Model, rok, w którym one występują, te silniki, auta, w jakich one występują. Tutaj te jakieś tam pierwsze modele tych silników, do tych już ostatnich, które zostały, zaprzestały być produkowane. Aczkolwiek oczywiście mnóstwo tunerów na świecie wciąż wskrzesza te silniki, używa je, dlatego że jak każdy z Was wie, można z nich krzesać potężne moce. No i to takie tak naprawdę o dobrych silnikach, słuchajcie, nie ma co mówić. Po prostu wspomnę się tylko tyle, że są to, jest to genialna konstrukcja. Po prostu japoński majstersztyk. Słynny silnik dwa J Z Toyoty. I tutaj oczywiście jest też wspomniano o silniku jeden J Z i jego wszystkich generacjach, dlatego że jeden J Z, model przed dwa J Z, był też tak samo bardzo fajnym, udanym silnikiem. Też z tego silnika krzesają naprawdę spore moce. Aut, w jakich występował silnik jeden J Z, jest to taka już mocno bardziej stara konstrukcja. Przechodząc do silnika dwa J Z i co można powiedzieć? No genialna konstrukcja oparta na pasku rozrządu, żeliwny blok, tak samo jeden J Z jak i dwa J Z. Nie można tutaj tak naprawdę powiedzieć niczego złego o tym silniku. Same pozytywne rzeczy, czy to będzie wersja z turbo, czy wersja bez turbo, praktycznie pancerne, niezniszczalne jednostki napędowe. I tak samo jak o silnikach R B. Słuchajcie, nie ma co tu się jakoś bardziej lub więcej rozwodzić na temat tego silnika, po prostu super dopracowana japońska jednostka napędowa. Lecimy dalej. I teraz tutaj mam dla Was takie małe zaskoczenie. Dlatego, że kolejnym silnikiem Volkswagena o oznaczeniu V R sześć. I teraz słuchajcie, tutaj powiększę dla Was zdjęcie i pokażę Wam, no niestety to zdjęcie jest bardzo małe, dlaczego postanowiłem zaliczyć silnik V R sześć do silników rzędowych. Dlatego, że tak, tutaj macie przykład silnika rzędowego, czterocylindrowego w rzędzie. Tutaj macie przykład silnika V-ki, a tu jest V R sześć. I teraz tak, dlaczego postanowiłem zaliczyć V R sześć do tych silników bardziej rzędowych niż V-ek? Dlatego, że tak jak sami widzicie, silnik w rzędzie ma jedną głowicę. Silnik V ma dwie głowice, a silnik V R sześć to jest też jedna głowica. I ten silnik jest bardziej silnikiem rzędowym niż, niż V-ką, dlatego że to jest jeden, jedna głowica, jedna konstrukcja. Dlatego postanowiłem silniki V R sześć zaliczyć do, dodać do tej listy silników rzędowych, rzędowych szóstek, dlatego że moim zdaniem jest to bardziej silnik w rzędzie niż silnik V-ka. Tak więc silnik V R sześć Volkswagena, czy będzie to pojemność dwa przecinek osiem litra w tych dużo starszych konstrukcjach, te dużo starsze konstrukcje, czy będzie to silnik trzy przecinek dwa litra, nawet montowany, tak jak sami wiecie, w Touaregu lub w Porsche Cayenne. Bardzo trwała konstrukcja. Na pewno mało kto o tym wie, że silniki V R sześć, nawet te nowsze, z o pojemności trzy przecinek sześć F S I, mają żeliwny blok. Tak, żeliwny blok. Są to żeliwniaki. I tak samo wersja trzy przecinek dwa litra, dwa przecinek osiem i trzy przecinek sześć oparta jest na żeliwnym bloku.
Bardzo dobre silniki, trwałe silniki. W Porsche Cayenne jest to jedyny silnik Volkswagena w pierwszej generacji i to tak naprawdę, jeśli chodzi o pierwszą generację, jest to najmniejsza jednostka napędowa, ale najtrwalsza i nie posiada ona oczywiście żadnych wad w momencie, kiedy wyszła z fabryki i jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo trwała jednostka napędowa. No i cóż, przechodzimy już do ostatniego silnika na mojej liście, słuchajcie, i jest to silnik Chryslera, Jeep Chrysler. Jest to słynna czterolitrowa jednostka napędowa. No, w ostatnich latach produkcji, bodajże tutaj jest wszystko opisane, słuchajcie, dlatego że w początkowych fazach ten silnik zaczął być produkowany od, o ile się nie mylę, sześćdziesiątego szóstego roku i była to firma A M C, A M C, która produkowała te silniki i potem zos-, ta firma została przejęta przez Chryslera w dużo, dużo późniejszych latach. I powiem tak, słynna czterolitrowa rzędowa szóstka. Mówmy tu bardziej o takich już konstrukcjach koniec lat osiemdziesiątych, do tych już ostatnich do roku dwa tysiące szóstego występujących w Jeepach W J. Więc tak, bardzo trwały amerykański silnik. Blok oparty jest na żeliwie i na aluminium, tu w zależności od roku. Oczywiście te starsze konstrukcje z początków lat dziewięćdziesiątych będą najtrwalsze. Jeżeli już mowa o takich bardziej cywilizowanych autach, to może nie, nie idźmy tak bardzo wstecz, jeśli chodzi o te samochody tam do lat siedemdziesiątych, bo to już zaraz będziecie mi pisać w komentarzach, że to są starocie. Tak więc, jeśli ktoś szuka Jeepa, czy będzie to Cherokee, czy będzie to, e, nawet Jeep Wrangler, to bardzo trwałe takie ostatnie wypusty tego silnika były właśnie w latach dziewięćdziesiątych. I o ile dobrze pamiętam, bo nawet jest, bo nawet ciężko jest znaleźć taką informację na internecie, to właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych te silniki miały jeszcze żeliwne bloki. I słuchajcie, nie jest to wcale tak, że jeżeli w tym momencie, kiedy ten silnik miał już aluminiowy blok, to on był zły, on był mało trwały. No niestety, tak jak większość w tych czasach, po roku dwa tysiące silniki te zostały już mocno zmienione, czyli one nie są już tak bardzo wytrzymałe jak te starsze konstrukcje z końca lat osiemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych, ale biorąc pod uwagę dużo tych nowocześniejszych konstrukcji już powyżej roku dwa tysiące, to nawet biorąc pod uwagę ten silnik czterolitrowy z Jeepa W J, to też jest jeszcze trwały. Ale tak jak wspomniałem Wam przed chwilą, jeżeli chodzi komuś o trwałość, trwałość, jeszcze raz trwałość, to początek lat dziewięćdziesiątych, koniec lat osiemdziesiątych te silniki charakteryzowały się tym, że potrafiły przejechać pięćset tysięcy kilometrów bez remontu kapitalnego. Tak więc to będą najtrwalsze wypusty tych silników, mówiąc już o takich bardziej nowoczesnych konstrukcjach, nie schodząc poniżej lat osiemdziesiątych, słuchajcie.
Mówiąc pokrótce, to jest taka moja lista silników rzędowych szóstek, począwszy od silników B M W. Tutaj trzy pierwsze miejsca to są silniki B M W M dwadzieścia, M trzydzieści i M pięćdziesiąt. Następnie silnik Mercedesa M sto cztery, następnie silnik Nissana R B, silniki Toyoty J Z od jeden J Z do dwa J Z, silniki Volkswagena V R sześć. No i ostatni silnik naszej listy to właśnie te silniki Chryslera, Jeepa Chryslera, czterolitrowe rzędowe szóstki. I teraz taka, taka szybka konkluzja na koniec tej mojej listy. Co łączy te wszystkie silniki? Łączy jedna bardzo ważna zaleta, czyli żeliwny blok. Żeliwny blok to jest to coś, co w dzisiejszych silnikach nowoczesnych oczywiście możemy tylko pomarzyć, zostało to zapomniane i producenci tłumaczą się, że tu chodziło o, o wagę, o masę, zaoszczędzenie na tym, że, że blok aluminiowy jest droższy w wyprodukowaniu, ale lżejszy. Więc jeżeli blok aluminiowy jest droższy w produkowaniu, to po co produkować coś, co jest droższe względem żeliwa, skoro żeliwo jest dużo wytrzymalsze, lepiej znosi wysokie temperatury. No ale to oczywiście tu producenci powiedzą nam, że bloki aluminiowe są lżejsze. Ale jeżeli na przykład, biorąc pod uwagę taki silnik, na przykład Jeepa, gdzie stosując blok aluminiowy zaoszczędziliśmy maksymalnie trzydzieści kilo. Ma się to nijak co do parametrów i osiągów silnika. Tu chodzi tylko o teoretycznie zaoszczędzenie tak jakby kilku kilogramów na jego masie, ale za to trwałość takiego silnika żeliwnego co najmniej dwukrotnie przewyższała trwałość silnika aluminiowego. Tak jak parę osób pisało mi w komentarzach, żebym stworzył kiedyś moją osobistą listę silników rzędowych szóstek. Tak więc słuchajcie, stworzyłem listę rzędowych szóstek, które poleciłbym każdemu i osobiście sam, gdybym miał ochotę nabyć jakiś pojazd, jakieś auto z rzędową szóstką, to na pewno byłby to jeden z tych silników wymieniony właśnie w tej liście. Nie wiem, czy kiedyś wspomniałem, ale pierwszym moim autem, kiedy jeszcze mieszkałem w Polsce, pierwsze auto, jakie nabyłem w życiu, było to B M W E trzydzieści i był to taki dosyć fajny, rzadki model, dlatego że była to konstrukcja dwudrzwiowa z napędem na cztery koła i właśnie z silnikiem M dwadzieścia o pojemności dwa i pół litra i silnik ten oparty był na pasku rozrządu. Super konstrukcja, Można powiedzieć, że idiotoodporna, niezniszczalna konstrukcja, bardzo dobrze zbudowany silnik. I co? Posłużyło takie B M W, jeździło cały czas, nie było z nim żadnych problemów. Wtedy auto było świeżo po wymianie paska rozrządu i za młodych lat po prostu było ono katowane i służyło do samego końca. Potem auto sprzedałem i podejrzewam, że właściciel tego auta już dziś pewnie jako zabytek, dlatego że auto było z roku osiemdziesiątego siódmego, być może cieszy się dalej, być może stoi w garażu odpicowane lub coś w tym stylu. Tak więc słuchajcie, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka, za poświęcony czas. No i co, tradycyjnie widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie, wasze życie, wasz wybór. Trzymajcie się, na razie.